Cześć! Jestem Iwona i witam Was na kanale MamyBudżet. Dzisiaj, jak widzicie w opisie, przyszłam z, do Was z podsumowaniem września. Czas już go podsumować. O, nie wzięłam sobie naklejek. A dobrze, to za chwilę sobie mm, znajdziemy. Już sobie uszykowałam i miseczkę na pieniążki. Będziemy je wyciągać przy okazji i podliczać, ile tu zostało tych oszczędności. Ale dobra, to nie ten segregator. Zacznijmy od początku. Yy, w jedzeniu, tutaj mam sobie na kartce, już sobie zdążyłam napisać, ile wydane. Dobra, i w jedzeniu zostało wydane dużo w tym miesiącu, w tym tygodniu. Znaczy tak naprawdę nie w tygodniu, w ośmiu dniach. Troszkę więcej, nie? No dobra, no w każdym razie troszkę wydaliśmy więcej. Yy, wydane zostało pięćset dwanaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Dobra, to sobie to już wyrzucę. Paliwie zostało wydane sto złotych. W domu nic. W modzie nic. Udało mi się, nic nie wydałam. <laughs> Powstrzymałam się. Ale w dzieciach muszę sobie sprawdzić. W dzieciach tak, piętnaście złotych. We funduszu awaryjnym sprawdźmy, ale chyba nic. Nie, nic. Na szczęście nic. Na szczęście nic. I w banku wiem na pewno nic. Więc mm, podliczmy, ile mm, teraz plus sto i plus piętnaście, sześćset dwadzieścia siedem złotych i pięćdziesiąt groszy. Wam powiem, że myślałam, że gorzej. Jakoś tak mi to jedzenie się tak wydawało dużo. Trochę dużo, ale też jest parę dni więcej. Ale okej. Tym bardziej, że nas już się zaczyna, tak jak mówią, sezon chorobowy, więc już była akcja chrupki i tam inne fajne <laughs> rzeczy, żeby się ratować. No i tyle, co? Jak, jak Wam poszło? Ale może teraz co? Podliczymy te oszczędności i tutaj, tutaj sobie wpiszemy, a ja sobie będę je odkładać tutaj na boczek.
Najpierw podliczymy to, co z tych kosztów zmiennych, ale tutaj coś jeszcze dodam. <laughs> Dobra. Z jedzenia. Naprawdę z jedzenia mi dużo zostało. Boże, no, jestem naprawdę w szoku, bo z jedzenia mi zostało mm, dokładnie. Właśnie myślę, gdzie to zapisać. Może to w brudnopisie, a ja sobie to później gdzieś przepiszę. O, tu obalam, broję. Dobra, wezmę sobie brudnopis. I tak, w jedzeniu mi zostało... Długopis. Szukam, a długopis leży. W jedzeniu czterysta czterdzieści cztery złote i osiemdziesiąt siedem groszy. I sobie tu będziemy to podliczać. czterysta czterdzieści cztery i osiemdziesiąt siedem. I teraz tak, drobne tutaj będziemy wrzucać. Na wyzwania się szykują. Przepraszam, w tle dziecko, ale jak wam mówiłam, jest chory synek i, i jest w domu, nie w przedszkolu. Yy, tak, walczyłam o te dyszki, <laughs> jeśli ktoś ma pytania. Tak, walczyłam, żeby mieć do wyzwań. Walczyłam w sklepach. <laughs> Dobra, tutaj pieniądze, tak. Hmm, może też sobie już zamknę. Hmm, <laughs> żeby mieć do tych moich sto kopert. Jeszcze tu odwrotnie powkładałam, a tam Iwona. <laughs> Tu miałam zmyć, nie zmyłam. No i dobra, zmyjmy to jeszcze. Tu nie patrzcie, bo tu jeszcze, jeszcze jednak weszły jedne zakupy takie drobne, więc dlatego zamiast na wacik to na kartkę. Nie no, hit. Tu se pomarzę, że też takie macie czasami nieogarnięcia. <laughs> Bo mi coś ostatnio się zdarza, dopiero będzie gorzej. Będzie gorzej, powiem wam w tym, w tym październiku. Już was uprzedzam, że na pewno będę mniej ogarnięta. Tu już sobie napisałam, bo już sobie to wcześniej podliczyłam, a tu właśnie jeszcze takie małe zakupy wypadły, więc dlatego jest ta różnica musowa, tak powiem. Dobra, już się prawie całe zmyło, jeszcze tu troszeczkę. No i tutaj.
Powiem wam, że za mało dla mnie. A tu sobie wybrudziłam. Nie, no hit. No dobra, będę później szorować to. Zamiast to zrobić faktycznie na kartce, to ja tu kombinuję. O ja, no dobra, następnym razem się przygotuję. Lepiej. Dzisiaj jestem rozczepana, dużo spraw mam ostatnio na głowie. Dzisiaj dużo ważnych telefonów, ale ważne już zrobione, prawie tam powiedzmy dziewięćdziesiąt procent spraw załatwionych. Kilka rzeczy jeszcze czekam na jakby telefony zwrotne. To najważniejsze. Dobra, to niech on sobie wyschnie ten status. Ja na czym stanęłam? Aha, na jedzeniu. Teraz ściągamy z paliwa. Udało się. Stówka. Powiedzcie, wy, wy zmywacie to, czy... <laughs> No właśnie tak się zastanawiam ostatnio, czy to ma sens to zmywać? Znaczy w jedzeniu to wiadomo, ale w tych... Dobra, już zmywam, to zmyję. Tu to się elegancko zmyło, tam to tak nie do końca. Może jeszcze troszkę. Nabroiłam, mam nadzieję, że mi z tego tu zejdzie z mojej podkładki. Dobra, no się tak rozgadałam o tym, że pobrudziłam, że ten sto złotych i nie dodałam go. sto złotych z domu. Mm, tutaj jest. Chyba będę to zmywać, bo tu jest co miesiąc wyciągane. Tyle co w paliwie to nie, nie stracę tyle. W domu zostało mi siedem złotych i pięć groszy. Dodać siedem. Mm, drobne tutaj. Tak mi się te piwo nie podobają. Dobra, nie, one sobie wysychają, a ja sobie je później pochowam. Moda sto złotych. Nic nie kupiłam. <laughs> Nie kupiłam, a tak mi, no powiem, tak mi mm, ten komplet w Pepco naprawdę cały czas gdzieś tam mam, ale no mam, mam wszystko, więc to takie, wiecie, pana Berier tak było. W każdym razie nie wróciłam po niego. Mm, dzieci. I teraz tak najpierw wyciągniemy sobie pieniądze. W dzieciach mi zostało jeszcze siedemdziesiąt pięć złotych, bo piątkę wrzuciłam. Zaraz tu sobie pokładamy, bo zobaczcie, jak ja tu sobie je rzucam, jak siedemdziesiąt pięć złotych.
Dobra. I z tutaj już nic, tutaj w banku nie ma nic już. Tylko sobie zmyję. Dobra. Tutaj jeszcze wrócimy, ale to za chwilę, bo wyciągnę sobie tą czwórkę, ale mm, ale no to nie są oszczędności tego jak gdyby miesiąca, więc nie, nie, nie będzie tutaj w puli. Tutaj, tutaj też nie, to też to wyciągnę tam te drobne. Ale tutaj coś miałam jeszcze w prezentach. Nie, tutaj jeszcze w prąd. Udało się, że zostało nam w prądzie. I w prądzie trzydzieści złotych. Też sobie zmyjmy. Z tego nie wyciągamy. I dodałam te trzydzieści złotych? No chyba nie, co? A ja, ale z tym gapa. Chyba na pewno nie dodałam. Dobra. Dajmy te trzydzieści złotych i sprawdzimy. A miałam pisać, nie? Zobaczcie, ale popisałam. No świetnie, no dobra. Napiszę. <laughs> Zaraz sprawdzimy, policzę, czy to się wszystko zgadza. dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, podliczyjmy, podliczajmy. Coś się chyba dzisiaj tu zakręciłam. Tak mnie chyba to, że sobie pobrudziłam. <laughs> Mnie to tak wybiło. Czekajcie, dyszki sobie tutaj i będziemy zaraz wiedzieć. No, uzbierało się tych dyszek. Walczyłam o nie naprawdę w sklepach. <laughs> Przy płatnościach. Nie będę mówić, że nie. <laughs> Bo tak nie, bo tak nie było, bo walczyłam. No wiecie, fajnie włożyć te, te sto kopert i tam jak się uzbiera taka fajna, duża kwota, to już jest naprawdę fajnie, nie? A potem to po prostu... I naprawdę aż tyle mi się uzbierało? No w szoku jestem.
Dobra. Wiecie, najpierw uzbierać ten pierwszy, pierwszy ten, ten tysiąc ten, tych w dyszkach, a później już będzie mi łatwiej, bo sobie będę, wiecie, wymieniać, kombinować, a tak jak nie mam z czego, no to dlatego tak o nie walczę. Ech, dobra, i teraz idziemy liczyć. Czy ja się gdzieś nie pomyliłam? Nie, myślę, że nie, bardziej czy w, nie w drugą stronę, nie no. Dobra, liczymy. Czy napisałam? Napisałam. I teraz od tyłu sto, dwieście, trzysta, czterysta złotych, dwadzieścia, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. Teraz dyszki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. No, chyba coś mi się... Dobra, no i faktycznie, dobra, już będzie ok. dwadzieścia. Dodać. Kolejne dwadzieścia. Dodać pięć. Złoty pięćdziesiąt. I tutaj zero, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści. <laughs> Ale mam dzisiaj co? trzydzieści, czterdzieści dwa. No i teraz sprawdźmy. Coś się pomyliłam o trzy dyszki.
Dobra, tutaj dobrze. Dobrze, podliczone, policzone, bo tam się zamotałam. Wy tego nie będziecie widzieć, <laughs> co ja tu nakombinowałam. Gdzieś się pomyliłam, dodałam trzydzieści złotych, którego tu nie ma. Ale i tak wyszło, że to jest siedemset pięćdziesiąt sześć złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze. To są oszczędności z miesiąca września. I tak sobie myślę, że tu sobie to zapiszę. Niepotrzebnie to zamykałam, nakombinujcie. Oj, Iwona. Yy, oszczędności, tu sobie napiszę. siedemset pięćdziesiąt sześć złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze. No, mi się wydaje, że czad. No jeszcze tyle nie odłożyłam. No jestem pod wrażeniem, szczerze mówiąc. Nie wierzę sama w to, że tyle mi się uda odłożyć. Ale mm, żeby tak też nie było, może nie różowo, nie, nie, nie to mam na myśli. Wiecie co, tu są takie końcówki, pozmieniajmy to. Nie chcę, żeby mi się tu to walało. Dorzucimy tutaj. Yy, no i, no i będzie też na te wyzwania. Tu nic dwa za dwa złote nic nie kupię ani w aptece, ani u lekarza nie zapłacę, więc szkoda yy, mi tych tu groszaków, że tak powiem. I trzy grosze. Yy, dodaję, żeby było, yy, żeby co było? Tu jest tylko stówka. Widzicie, że było płacone. W to od przyszłego miesiąca się właśnie zmieni, że to też będę Wam mówić. Bo ja tego nie, nie robiłam w tym miesiącu, gdzieś mi to umkło, że tak powiem. Ale już myślę właśnie od przyszłego miesiąca, od października, już to będę pisać. Zrobię sobie tu mimo wszystko dziewiąty. Jeszcze mi się nic nie wyschło i mi się rozpływa. No dobra, poczekajmy sekundę. Mogłam pomachać, nie? Dobra. Denty-, z dentysty nic nie wyciągamy, bo to jest dwudziestka. Zawsze mieć lepiej. dwieście dwadzieścia to jest, tylko dwudziestka jest taka jak powiedzmy drobna. To ona, to zostaje, patrzę, po prostu zaglądam sobie, jakie tam są drobne. Z prezentu wyciągniemy sobie tą piątkę. Plus pięć.
A czemu sobie tu dodaję? Dodaję sobie, żeby wiedzieć, ile mam na wyzwania. Też tu sobie zmyjmy. Bo, no, sprawdźmy, tu jest nawet sto, dwieście, dobrze, wszystko się zgadza. dwieście sześćdziesiąt złotych. No, już wyschło, czy jeszcze nie? Datę już nie będę pisać, tylko napiszę dwieście sześćdziesiąt i jest dwieście sześćdziesiąt. Ze szkoły nic nie wyciągamy. O, może nie będę zmazywać. sto złotych jest. Ok. W prądzie już zmyliśmy. Z komunicie nic tu nie ma w ogóle prawa. A tutaj dopiero będzie wszystko płacone, więc tutaj też nie zmieniam. Tu jedynie sobie podmienię te stówki, żeby mieć do płacenia. I tutaj podatek w to jest już włożone, żeby zacząć na niego odkładać w październiku, bo w zeszłym miesiącu zapomniałam o nim. Jedzenie jest wyczyszczone, a już mogę sobie włożyć te statusy przy okazji, bo już wyschły. Na pewno już nie będą mi się rozmazywać. W paliwie też mogę. No i czekają na uzupełnienie, nie? Domek. Jeszcze nie mam, mm, czego nie mam, yy, jedzenia podzielone na chemię, bo nie mam tej kategorii. Myślałam, byłam pewna, że zamawiałam i nie zamawiałam, więc muszę ją dokupić. Tutaj ostatni. I tutaj jeszcze tej poduszce finansowej właśnie też pamiętam, dlatego tak trochę od tyłu zaczęłam. Tu wyciągniemy tą czwórkę. I sobie tu napiszę, że tej czwórki tu nie ma. Albo po prostu też zmyję, jak wszystko już zmywałam, nie? Ale dzisiaj robię bałagan. Myślę, że wy też takie macie, bo ja nie, naprawdę się dziś jestem w ogóle gdzieś indziej myślami.
Dobra, jeszcze przeliczmy. sto, dwieście siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, tak? sto, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt. Dobrze. dwieście osiemdziesiąt. Dobra. U, za chwilę będą wpływać, wkładane będą znowu pieniążki. Nie chcę, żeby mi poplamiło, wiecie? Pieniądze. Dobra. Okej, no i tyle. I co powiecie na takie oszczędności? Bo ja jestem w szoku. A teraz się też wyjaśnia, skąd były pieniądze na wyprawkę dzieci, tak? Bo mówiłam Wam, że też, no, że odkładam, to raz, że odkładałam. Czekajcie, sobie zapiszę tutaj, bo ja mówię, dzisiaj jestem coś zakręcona. Naprawdę. Tu jakieś dzisiaj byki mi wchodzą. Ale nie chcę, żeby mi znikło. Jeszcze później oczywiście sobie przeliczę, bo ja to jestem naprawdę dzisiaj bardzo. I to jest na wyzwania. Yy, żebym wiedziała. Yy, no, ja jestem w szoku. Naprawdę. Że tyle mi się udało odłożyć. Yy, a co chciałam powiedzieć? Aha, chciałam powiedzieć, no, że teraz widać, że faktycznie no, na tą wyprawkę yy, poszło sporo pieniędzy, jak widzieliście ostatni filmik, i że to faktycznie to szły z tych pieniędzy, z tego budżetu każdego miesiąca. Yy, też oczywiście odkładałam, jak widzieliście, yy, na tą wyprawkę, znaczy na tą szkołę, mnie kategoria szkoła, ale to jest mi jako wyprawka, yy, na te ubezpieczenia właśnie, że na to też odkładałam cały czas. No i oczywiście tam było tak, jak wspominałam, że to jest sześćset złotych na dwójkę dzieci, która chodzi do szkoły, więc to też było w tej puli. Pamiętajcie, że ja zaczęłam prowadzić budżet dopiero od czerwca i to jest największy wynik. To jest normalnie, ja sama nie wierzę, nie? Naprawdę nie wierzę, że tyle mi się udało odłożyć. Ja jestem pod wrażeniem, cieszę się z tego bardzo. Yy, jutro pewno będzie filmik z rozpiski września? Września, no widzicie co mówię, października. Yy, a później następny filmik będziemy odkładać to właśnie we wyzwania. Yy, popchniemy te wyzwania i już myślę, że już nadszedł ten czas, żebym te y, małe wyzwania uzupełniała już y, na bieżąco. To znaczy raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu. Myślę, że może jeden filmik będzie raz w tygodniu y, z tymi wyzwaniami takimi y, nie wiem jak to nazwać, długoterminowymi, czyli tam mam dwadzieścia sześć tygodni, chyba dwa wyzwania i takie typowo, no chyba to są takie długoterminowe, nie? Poprawcie mnie. Jeśli się, czy, że coś, no coś dzisiaj widzicie nie styka, coś mi się nie łączy się w głowie. A resztę to będą to takie małe wyzwania, jakieś tam piątka, wiecie, no takie różne mam te kolorowe. Cały czas się tam zmienia w tym segregatorku u mnie, więc będziemy, będziemy to wkładać. I no jak już będzie u nas troszkę lepiej, wejdzie w domu, czy chodzi lepiej, że dzieciaki pozdrowieją, to, wej-, to będzie, będę miała grę oszczędnościową, swoją pierwszą. No ale musi być na razie spokój w domu, bo muszę podejść yy, no do ksero, tak brzydko mówiąc, no żeby ładnie wydrukować i zalaminować tą grę. Bo drukarka moja już, już no, no zobaczycie, mam podrukowanych parę, parę wyzwań, ale nie wygląda tak, jak ja bym chciała, no ale na, na początek wystarczy, ale tą grę już chcę, żeby była ładna, kolorowa, tak jak powinna być. A tak, moja drukarka na to nie pozwala, więc się śmieję do męża, że chyba pierwsze, pierwszym zakupem z oszczędności będzie drukarka <laughs> i laminarka. Ale zobaczymy, bo mm, trójka dzieci jest w domu, więc tych, tych wydatków i tych zobowiązań jest sporo. Mm, oglądając ostatnio filmik jeden, przypomniało mi się, że w czerwcu płaciliśmy y, za przegląd, a ja na ten przegląd sobie nie odkładam, bo tak, to jest to tam bodajże dwadzieścia trzydzieści złotych, już nie pamiętam na chwilę obecną, ale jakbym mogła sobie po dyszce co miesiąc odkładać, to już by mi się nic nie stało, a jednak w czerwcu bym tego nie odczuła, więc będę myśleć, czy, czy tego nie zrobić. Takiej jeszcze kategorii. No dobra, no to tyle, bo się rozgadałam, pomarudziłam. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i powiedzcie, czy to mało, czy dużo, bo mi się wydaje, że dużo. Pamiętajcie, że u mnie jest pięcioosobowa rodzina i budżet sześć tysięcy z opłatami. To jest wszystko. Więc ja jestem zadowolona. I to chyba najważniejsze, nie? Dobra, no to do zobaczenia. Cześć, pa!